Chciałem w imieniu własnym, a przede wszystkim pana posła Edwarda Czesaka, który był inicjatorem dzisiejszego spotkania, posła ziemi tarnowskiej, również ziemi dąbrowskiej, przywitać na dzisiejszym spotkaniu panią Beatę Szydło.
Proszę Państwa, jest, tak jak już była wcześniej mowa, jak mówił Pan Przewodniczący, emerytury. Ale te emerytury i sposób ich uchwalenia, to co się stało w ostatnim, w ostatnich tygodniach właśnie z przeprowadzoną na siłę, przepchniętą przez parlament, niestety podpisaną już przez prezydenta ustawą o zmianie systemu emerytalnego, czyli tak naprawdę ustawą o tym, że mamy pracować, no, jak mówią niektórzy, do śmierci, nie mając gwarancji na to, jakie te emerytury będą i czy w ogóle będzie, czy będziemy te emerytury otrzymywać. To jest dobry temat, dobry motyw do dyskusji w ogóle o państwie. Do dyskusji o tym, co dzieje się w tej chwili w Polsce, o tym, co chce zrobić Prawo i Sprawiedliwość, bo ja nie będę tylko narzekać, nie chcę tylko mówić o tym, jak źle rządzi Platforma, która tak naprawdę wykorzystuje władzę do jednego celu, do realizowania partyjnych interesów swoich kolegów, grup interesów. Na każdym kroku to Państwo widzicie. Począwszy od najmniejszej gminy, skończywszy na poprzez powiaty, województwo, właśnie skończywszy tam <clears throat> na tych najwyższych szczeblach władzy. Widać, że chodzi tak naprawdę o jedno. Chodzi o to, żeby sami swoi i nasi mieli się dobrze, a to, czy mają się dobrze mieszkańcy Dąbrowy Tarnowskiej, czy mają się dobrze mieszkańcy Bochni, Brzeska, Wieliczki, Tarnowa, to już tej ekipy nie obchodzi. I chcę też Państwu powiedzieć o tym, co my chcemy zrobić, jakie my mamy propozycje, bo nie sztuką jest oczywiście krytykować, przyjechać i powiedzieć, oni robią źle, rządzą źle i na tym poprzestać. My mamy projekty, mamy programy, chcę o tym Państwu dzisiaj mówić i w tej rozmowie chcę też Państwa usłyszeć, bo tak naprawdę politycy, którzy nie słuchają wyborców, nie słuchają ludzi, a przyjeżdżają też tylko wtedy, kiedy są wybory, po to, żeby rozdać swoje ulotki i naobiecywać różnych rzeczy, a potem znikają na te kolejne lata, niewiele mają do zaoferowania i to widać. I to widać, bo ta plastikowa platforma obiecująca różne rzeczy w kolejnych kampaniach, widać, jak realizuje te swoje obietnice. Dlatego ja przyjeżdżam też do Państwa, bo my w tej chwili ten program, który Prawo i Sprawiedliwość ma już przygotowany, jeszcze rozbudowujemy, słuchamy po takich spotkaniach jak tutaj dzisiaj. Na pewno różne nowe motywy będzie można do tego programu yy, zamieścić w nim i Ja chcę Państwu coś powiedzieć, ale przede wszystkim chcę Was usłyszeć. Zacznijmy od filmu. Przygotowaliśmy krótką prezentację. Ona w doskonały sposób pokazuje to, co stanie się z naszymi emeryturami po wprowadzeniu, po wprowadzonej już, ale ona będzie obowiązywała od dwa tysiące trzynastego roku, zmianie ustawy o systemie emerytalnym. Bardzo proszę.
Nowy polski system emerytalny to reforma czy zmiana systemowa? Polska reforma systemu emerytalnego podjęta w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem i realizowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jest przykładem działania, gdy w ubogim kraju interesy wielkich, głównie międzynarodowych korporacji finansowych zwyciężyły z interesami rozproszonych, niezamożnych i niezorganizowanych obywateli. Wolny rynek czy solidarność? Reforma emerytalna wprowadzona w Polsce w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i kolejnych zwyciężyła z wartościami i zasadami konstytuującymi ład społeczny w Polsce. Reforma oddaliła Polskę od europejskich standardów zabezpieczenia społecznego, jak te obowiązujące w Niemczech, we Francji czy w Czechach. W powszechnym odbiorze społecznym reforma kapitałowa opiera się na zasadzie każdy otrzyma to, co mu się słusznie należy. Jak jest naprawdę? Pani X Y pracuje trzydzieści pięć lat za wynagrodzenie miesięczne tysiąc pięćset złotych brutto. Jej składka miesięczna w obu filarach wynosi dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt groszy. Załóżmy, że jest ubezpieczona w obu filarach, ale stopa waloryzacji w ZUS i zysków O F E jest równa. Wysokość emerytury obliczamy tak: trzydzieści pięć lat razy dwanaście miesięcy razy dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt groszy równa się sto dwadzieścia dwa tysiące sześćset czterdzieści złotych. Równa się kapitał na koncie w obu filarach. Oba filary dają taką samą stopę waloryzacji. Emerytura po trzydziestu pięciu latach pracy ze zgromadzonego kapitału wyniesie sto dwadzieścia dwa tysiące sześćset czterdzieści złotych. To jest dwieście czterdzieści miesięcy, czyli dwadzieścia lat dalsze trwanie życia równa się pięćset jedenaście złotych brutto miesięcznie. Do dwa tysiące ósmego roku, według systemu solidarnościowego, wysokość emerytury wyniosłaby tysiąc sto do tysiąca dwieście złotych brutto.
Emerytura według formuły kapitałowej netto. Od emerytury brutto należy odjąć podatek P I T osiemnaście procent oraz składkę do N F Z jeden przecinek dwadzieścia pięć procent, czyli dziewięćdziesiąt osiem złotych. Emerytura netto od takiego wynagrodzenia wyniesie czterysta trzynaście złotych. To granica minimum egzystencji, czyli próg, który już nie upoważnia do ubiegania się o pomoc społeczną. Jeśli część składki będzie w O F E, to sytuacja zmieni się nieznacznie, in minus raczej niż in plus. Chyba że O F E zbankrutują, to wówczas emerytura może być niższa o procent składki płaconej do O F E. Stopa zastąpienia średniego dochodu z pracy uzyskiwanego przez całe życie zawodowe wyniesie dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt sześć procent. Jeśli zgromadzony kapitał podzieli się na osiemnaście lat dalszego trwania życia, to wówczas stopa zastąpienia zbliży się do trzydziestu procent. Pan W Z X całe życie zarabia sześć tysięcy złotych miesięcznie. Przez wszystkie trzydzieści pięć lat pracy. Przy tak wysokim dochodzie przez całe życie wynoszącym miesięcznie sześć tysięcy złotych brutto, składka emerytalna co miesiąc wynosi dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt dwa procent, czyli tysiąc sto siedemdziesiąt jeden złotych dwadzieścia groszy. Konto kapitałowe po trzydziestu pięciu latach wyniesie trzydzieści pięć lat razy dwanaście miesięcy, czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset cztery złote. Emerytura brutto po trzydziestu pięciu latach wyniesie dwa tysiące czterdzieści dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy. Kapitał podzielony na dwieście czterdzieści, to jest dwadzieścia dalszych lat trwania życia. Emerytura netto tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery złote sześćdziesiąt groszy, a stopa zastąpienia dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt sześć procent. Do dwa tysiące ósmego roku według systemu solidarnościowego wysokość emerytury wyniosłaby trzy tysiące dwieście do trzy tysiące pięćset złotych brutto. Pani Z W Y zarabia dwa tysiące pięćset złotych. Przez wszystkie lata swojego zawodowego życia, to jest trzydzieści pięć lat. Składka wynosi czterysta osiemdziesiąt osiem złotych miesięcznie, dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt dwa procent. Uzbierany i zwaloryzowany kapitał na indywidualnym koncie po trzydziestu pięciu latach wyniesie dwieście cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Kapitał podzielony przez dwieście czterdzieści miesięcy, to jest dwadzieścia lat życia, da emeryturę w wysokości. Emerytura brutto równa osiemset pięćdziesiąt cztery złote, minus podatek sto sześćdziesiąt cztery złote czterdzieści groszy. Emerytura netto sześćset osiemdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy. Stopa zastąpienia dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt sześć procent. Do dwa tysiące ósmego roku według systemu solidarnościowego wysokość emerytury wyniosłaby tysiąc sześćset do tysiąca siedemset złotych brutto.
Wysokość emerytury od dwa tysiące czternastego roku będzie obliczana przez podzielenie kwoty wpłat do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i O F E na dalsze przewidywane miesiące życia liczone jako przeciętne dalsze trwanie życia, wspólnie dla kobiet i mężczyzn. Będzie to prowadzić do drastycznego obniżenia emerytur, na co niewielki wpływ będzie miało wydłużenie czasu pracy, gdyż jednocześnie wydłużać się będzie dalsze trwanie życia. Skutki zastosowania formuły kapitałowej do systemu emerytalnego. Gwałtowne obniżenie emerytur dla wszystkich nowych emerytów od dwa tysiące czternastego roku. Obciążenie finansów samorządów gmin wydatkami na pomoc społeczną dla emerytów. Znaczny spadek poziomu konsumpcji emerytów. Spadek P K B z powodu obniżonej konsumpcji emerytów. Mniejsze dochody z V A T i P I T. Wzrost bezrobocia z powodu niskiego popytu emerytów na towary i usługi, które łatwo wytworzyć w kraju. Utrata samodzielności ekonomicznej gospodarstw domowych ludzi starszych. Powszechne ubóstwo osób utrzymujących się z rent i emerytur. Skąd pochodzi formuła kapitałowa w ubezpieczeniu emerytalnym i szerzej społecznym? To projekt wymyślony w Banku Światowym, zastosowany najpierw w Ameryce Łacińskiej, między innymi w Chile i Argentynie, a potem w krajach postkomunistycznych, potraktowanych przez Bank Światowy jak kraje postkolonialne. W Polsce najpierw wprowadzono ten system do otwartych funduszy emerytalnych, które miały przynieść nadzwyczajne dochody dla emerytów i gospodarki. Słynne wakacje pod palmami. W rzeczywistości przyniosły wielki dług publiczny, ponad trzysta miliardów złotych oraz konieczność obniżenia emerytur, bo dług trzeba spłacić. Opóźnienie wieku przechodzenia na emeryturę do sześćdziesiątego siódmego roku życia proponowane przez rząd P O i P S L nie rozwiązuje żadnego problemu, jakim jest konieczność zbudowania stabilnego, bezpiecznego i niezawodnego systemu emerytalnego. Jedynie przerzuca odpowiedzialność za bardzo niskie emerytury na emerytów. Jeśli masz niską emeryturę, to sam sobie jesteś winien, bo za mało pracowałeś i za mało zarabiałeś. W zaprojektowanym przez liberalne grupy systemie emerytalnym to nie państwo jest odpowiedzialne za zbudowanie bezpiecznego systemu emerytalnego, lecz sam emeryt, który jeśli chce przeżyć, to musi w istocie sam o siebie się zatroszczyć, także i wtedy, gdy podeszły wiek czy marne zdrowie uniemożliwią mu zdobycie środków na przeżycie.